Czy słyszałeś o nowych oszustwach przetaczających się przez Amerykę, które są specjalnie zaprojektowane, by oszukiwać starsze osoby? Dzieje się to szybko i jest niezwykle skuteczne. Każdego dnia coraz więcej seniorów traci swoje oszczędności, godność i spokój ducha z powodu tych nowych sztuczek, które są znacznie sprytniejsze niż oszustwa, które widzieliśmy dekady temu. Oszuści nie pukają już do twoich drzwi ani nie dzwonią z głośnych centrów telefonicznych. Teraz docierają do ciebie przez telefon, komputer, a nawet skrzynkę pocztową, podszywając się pod kogoś, komu ufasz, członka rodziny, agencję rządową lub znaną firmę. Nauczyli się brzmieć autentycznie. Nie tylko kradną twoje pieniądze, ale również twoje zaufanie. Dziś porozmawiamy o 5 oszustwach, które rozprzestrzeniają się szybciej niż kiedykolwiek wśród starszych dorosłych i jak się przed nimi chronić. Spotkałem niezliczoną liczbę seniorów, którzy myśleli, że są zbyt ostrożni, by dać się oszukać. Wielu z nich się myliło. Słuchaj uważnie, ponieważ nawet najmniejszy błąd może mieć katastrofalne konsekwencje. Nie jestem tu, żeby cię przestraszyć. Jestem tu, żeby cię ochronić. A teraz zaczynajmy. Oszustwo pierwsze. Pułapka na nagły wypadek w rodzinie. To oszustwo bazuje na jednym z najsilniejszych instynktów, jakie mamy jako starsi dorośli. Potrzebie ochrony naszych bliskich. Zwykle zaczyna się od nocnego telefonu lub wiadomości tekstowej. Słyszysz drżący głos mówiący: Babciu, to ja, mam kłopoty. Proszę, nie mów mamie ani tacie. Twoje serce skacze. Głos może brzmieć znajomo, na tyle przekonująco, by spowodować panikę. To, czego większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, to fakt, że oszuści używają teraz sztucznej inteligencji do klonowania głosów. Wystarczy kilka sekund nagrania audio, być może z powitania w wiadomości głosowej lub wideo online, by imitować czyjś sposób mówienia. Powiedzą, że mieli wypadek lub że są w więzieniu i potrzebują kasy na kaucję teraz, natychmiast. Niektórzy nawet dodają fałszywe płacze w tle, aby brzmiało to bardziej wiarygodnie. Pamiętam kobietę w wieku 70 lat imieniem Karol, która powiedziała mi, że opróżniła połowę swoich oszczędności po otrzymaniu jednego z tych telefonów. Wysłała pieniądze, zanim zdążyła się zastanowić, ponieważ strach sprawia, że działasz szybko, a na tym zależy oszustom. Najlepszym sposobem na walkę z tym jest zatrzymanie się. Nie reaguj emocjonalnie.
Rozłącz się i zadzwoń do członka rodziny bezpośrednio, korzystając z numeru, który już znasz. Jeśli nie odpowiada, skontaktuj się z innym krewnym. Nigdy nie przelewaj pieniędzy ani nie wysyłaj kart podarunkowych pod presją. Prawdziwe nagłe sytuacje nie wymagają sekretu. Oszuści polegają na szoku, aby zamazać twój osąd. Więc za każdym razem, gdy dostaniesz nagły komunikat o bliskiej osobie w kłopotach, weź oddech. Pamiętaj, im głośniejsza panika, tym większa szansa, że to kłamstwo. Oszustwo drugie. Gra w oszustwo techniczne. To oszustwo oszukało nawet najsprytniejszych emerytów, jakich znam. Zwykle zaczyna się od wyskakującego okna na twoim komputerze lub telefonie, które mówi: ostrzeżenie, twoje urządzenie jest zarażone. Zadzwoń pod ten numer natychmiast. Wiadomość wygląda na pilną, czasami nawet z migającym czerwonym tekstem lub dźwiękiem alarmu. Wydaje się oficjalna, prawie jakby pochodziła z Microsoftu lub Apple, ale to przynęta. Oszust udaje technika, który może naprawić problem zdalnie. Brzmieją profesjonalnie, cierpliwie i uspokajająco. Mogą powiedzieć: muszę się tylko połączyć z twoim komputerem na chwilę. Gdy się zgodzisz, zasadniczo otwierasz frontowe drzwi do swojego życia prywatnego. W ciągu kilku minut mogą zainstalować programy szpiegujące, ukraść hasła lub uzyskać dostęp do twoich kont bankowych. Spotkałem emerytowanego nauczyciela o imieniu Harold, lat 74, który opowiedział mi, jak to się mu przydarzyło. Fałszywy technik twierdził, że usunął wirusa, podczas gdy potajemnie transferował pieniądze z jego konta. Kiedy Harold zrozumiał, co się stało, było już za późno. Fundusze zniknęły, a jego bank nie mógł ich odzyskać, ponieważ dobrowolnie dał dostęp. Kluczowa lekcja jest prosta. Prawdziwe firmy technologiczne nigdy nie skontaktują się z tobą w ten sposób. Nie wysyłają wyskakujących okienek ani nie dzwonią do ciebie pierwsze. Jeśli coś wydaje się podejrzane na twoim ekranie, zamknij to i uruchom ponownie urządzenie. Jeśli się martwisz, zapytaj zaufanego przyjaciela lub odwiedź lokalny sklep komputerowy. Ale nigdy, w żadnym przypadku, nie dzwoń pod numer, który pojawia się na twoim ekranie.
Oszuści liczą na strach, aby sprawić, że zapomnisz o zdrowym rozsądku. W momencie, gdy czujesz, że panika narasta, to właśnie wtedy musisz się zatrzymać i pomyśleć. Prawdziwa pomoc nigdy nie przychodzi z tykającym zegarem. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz, że te informacje są cenne, skomentuj numer 2 poniżej, aby dać mi znać, że tutaj jesteś. Jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, polecam subskrybowanie i włączenie dzwonka, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Oszustwo trzecie. Schemat aktualizacji medycznych lub ubezpieczeniowych. To oszustwo wykorzystuje nasze zaufanie do oficjalnie wyglądających komunikatów. Możesz otrzymać telefon, list lub wiadomość e-mail, które wydają się pochodzić od dostawcy ubezpieczenia, Medicare lub nawet z lokalnej przychodni. Wiadomość często mówi coś w stylu: musimy zweryfikować Twoje dane, aby utrzymać Twoje ubezpieczenie aktywne lub Twoje świadczenia medyczne mają wkrótce wygasnąć. Proszę potwierdź swój numer ubezpieczenia społecznego. To brzmi poważnie i o to właśnie chodzi. Oszuści używają prawdziwych logo, brzmiącego oficjalnie języka, a czasami nawet numerów identyfikacyjnych, które wyglądają na wiarygodne. Wiedzą, że starsi dorośli cenią swoje bezpieczeństwo zdrowotne ponad wszystko i wykorzystują ten strach przed jego utratą. Gdy tylko podasz im swoją datę urodzenia, numer ubezpieczenia społecznego lub ID Medicare, przekazujesz im klucze do swojej tożsamości. Rozmawiałem kiedyś z emerytowaną pielęgniarką o imieniu Linda, lat 76, która padła ofiarą jednego z tych połączeń. Otrzymała coś, co wyglądało jak list o odnowieniu Medicare z jej pełnym imieniem i numerem polisy wydrukowanym na nim. Pomyślała, że to prawdziwe. Tydzień później ktoś otworzył linię kredytową na jej nazwisko i zaczął robić zakupy, których nie autoryzowała. Zajęło jej to miesiące, aby oczyścić szkody, a stres niemalże doprowadził ją do szpitala. Prawda jest taka, że prawdziwe agencje ubezpieczeniowe ani urzędy rządowe nigdy nie poproszą o wrażliwe informacje przez telefon, tekst lub e-mail. Jeśli jest rzeczywisty problem z Twoim kontem, otrzymasz formalny list. Nawet wtedy powinieneś potwierdzić to przez oficjalny numer telefonu podany na stronie internetowej Twojego dostawcy. Zapamiętaj. Oszuści wywierają presję, a prawdziwi profesjonaliści informują.
Jeśli osoba po drugiej stronie linii tworzy poczucie pilności, mówiąc rzeczy takie jak natychmiast, ostateczne powiadomienie lub konto zawieszone, to znak, że powinieneś się rozłączyć. Zapisz szczegóły, zadzwoń bezpośrednio do swojego ubezpieczenia i zweryfikuj. Lepiej spędzić 5 minut na potwierdzeniu niż 5 miesięcy na odzyskiwaniu swojej tożsamości. Oszustwo czwarte. Sztuczka z nagrodą lub loterią. To oszustwo jest tak stare jak czas, ale przekształciło się w coś znacznie bardziej oszukańczego. Zaczyna się od ekscytacji, listu, e-maila lub telefonu mówiącego, że wygrałeś nagrodę pieniężną, nowy samochód lub nawet w loterii dla seniorów. Wiadomość wygląda na oficjalną, opieczętowana złotymi pieczęciami lub logo firmy. Ton jest ciepły, grzeczny i uspokajający. Jednym z warunków jest to, że mówią, że zanim będziesz mógł odebrać swoją nagrodę, musisz najpierw zweryfikować swoją tożsamość lub zapłacić opłaty za przetwarzanie. I tu jest pułapka. Gdy tylko zapłacisz tę niewielką opłatę lub podasz swoje dane osobowe, już właśnie dałeś im wszystko, czego chcieli. Będą cię ciągnąć dalej z nowymi wymaganiami, opłatami ubezpieczeniowymi, kosztami przesyłki, prepłatnościami podatkowymi, aż w końcu zrozumiesz, że nie ma żadnej nagrody. Mężczyzna, którego poznałem, Frank, lat 81, opowiedział mi, jak dał się oszukać w tej sztuczce. Otrzymał list, który wyglądał, jakby pochodził od dużej firmy wydawniczej, gratulując mu, że został wybrany na finalistę głównej nagrody. Frank powiedział, że wyglądał tak przekonująco, że nawet jego córka pomyślała, że to może być prawdziwe. Wysłał najpierw $75, później 120, a potem $300 za przetwarzanie. Po miesiącach oczekiwania jedyne co dostał, to cisza i pusty portfel. Prawda jest prosta. Jeśli nie brałeś udziału w konkursie, nie wygrałeś. Prawdziwe loterie nigdy nie żądają płatności przed wydaniem nagrody, a wiarygodne firmy nigdy nie kontaktują się z tobą przez przypadkowe telefony lub niejasne listy, prosząc o dane bankowe. Oszuści wiedzą, że starsze osoby dorastały w erze, w której ludzie mieli zaufanie do oficjalnej poczty i grzecznych głosów. Wykorzystują tę ufność jako broń. Więc za każdym razem, gdy ktoś mówi, że wygrałeś, zatrzymaj się i zapytaj siebie jedno pytanie. Co właściwie zrobiłem, aby zasłużyć na to?
Jeżeli odpowiedź brzmi nic, to jedyną rzeczą, którą naprawdę wygrałeś, jest szansa, by się rozłączyć i zatrzymać swoje pieniądze tam, gdzie powinny być. U ciebie. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz, że te informacje są cenne, skomentuj numer 4 poniżej, aby dać mi znać, że tutaj jesteś. Jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, polecam subskrybowanie i włączenie dzwonka, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Oszustwo piąte. Oszustwo z darowiznami i organizacjami charytatywnymi. To oszustwo najbardziej rani, ponieważ wykorzystuje dobroć, która definiuje tak wielu starszych ludzi. Otrzymujesz wzruszający list, telefon lub nawet wiadomość w mediach społecznościowych proszącą o darowiznę na pomoc ofiarom katastrof, chorym dzieciom lub weteranom w potrzebie. Historie brzmią realnie, strony internetowe wyglądają profesjonalnie, a głosy w telefonie są pełne współczucia. Ale za tym emocjonalnym apelem kryje się oszust, który dokładnie wie, jak grać na twoich uczuciach. Często wykorzystują niedawne tragedie, huragany, pożary leśne czy kryzysy medyczne w wiadomościach, aby stworzyć poczucie pilności. Zbieramy fundusze na pomoc w nagłych wypadkach, powiedzą. Każdy dolar się liczy. Czy możemy liczyć na twoje wsparcie dzisiaj? A ponieważ chcesz robić dobrze, sięgasz po czek lub kartę kredytową. Na tym właśnie im zależy. Pamiętam wdowę o imieniu Marjorie, 79 lat, która powiedziała mi, że przekazała $100 na to, co myślała, że jest grupą pomocową dla weteranów. Dzwoniący nawet podziękował jej za służbę jej zmarłego męża i obiecał, że każdy grosz trafi do żołnierzy. Tydzień później jej bank zadzwonił, aby poinformować ją, że jej karta była używana do zakupu elektroniki za granicą. Ta organizacja charytatywna to tylko przykrywka dla kradzieży. Prawda jest taka, że prawdziwe organizacje charytatywne nigdy nie zmuszają cię do natychmiastowych darowizn, nie dzwonią do ciebie znikąd i zawsze mają weryfikowalne strony internetowe oraz numery identyfikacyjne podatkowe, które możesz sprawdzić. Zanim przekażesz darowiznę, zawsze zbadaj organizację, korzystając z takich stron jak Charity Navigator lub Better Business Bureau. A jeśli nie jesteś pewien, poczekaj.
Prawdziwa sprawa będzie potrzebować pomocy także jutro. Oszuści polegają na twojej empatii. Wykorzystują twoje dobro jako przynętę. Ale bycie miłym nie oznacza bycia nieostrożnym. Możesz nadal pomagać innym. Upewnij się tylko, że twoja pomoc naprawdę do nich dociera. Bo w dzisiejszym świecie ochrona swojego serca oznacza także ochronę swojego portfela. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz, że te informacje są cenne, skomentuj co numer 6 poniżej, aby dać mi znać, że tutaj jesteś. Jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, polecam subskrybowanie i włączenie dzwonka, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Podsumowanie. Najsmutniejsze w oszustwach jest nie tylko to, ile pieniędzy zabierają, chodzi również o zniszczenie zaufania. Gdy już zostałeś oszukany, nawet przez obcego, zaczynasz wątpić w każdego. A dokładnie na tym zależy tym przestępcom. Chcą, abyś żył w strachu i wątpił w swoje instynkty. Ale oto prawda, nie musisz stawać się zgorzkniały ani przestraszony. Musisz stać się mądrzejszy. Każde pokolenie uczy się, jak w nowy sposób się chronić i nasze nie jest inne. Jedyną prawdziwą obroną jest świadomość. Kiedy jesteś dobrze poinformowany, odzyskujesz kontrolę. Jeśli kiedykolwiek poczujesz się niepewnie, porozmawiaj z kimś, komu ufasz. Zapytaj przyjaciela, sąsiada lub krewnego przed podjęciem decyzji. Oszuści liczą na milczenie. Chcą, abyś czuł się zawstydzony lub skryty. Ale w momencie, gdy się odezwiesz, łamiesz ich władzę. Pamiętaj, technologia się zmienia, ale ludzkie przyzwoitości nie. Trzymaj swoje serce otwarte, ale swój umysł bystry. Bądź hojny, ale ostrożny. I nigdy nie zapominaj, ochrona siebie nie jest egoizmem. To sposób, abyś był wystarczająco silny, aby pomóc innym. Dziękuję, że do nas dołączyłeś dzisiaj. Chcielibyśmy usłyszeć Twoje zdanie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, którą dziś się nauczyłeś i jak planujesz to wykorzystać w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich podzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, polub, zasubskrybuj i podziel się. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, które informują i inspirują. Dziękuję za oglądanie i czekamy na spotkanie w następnym filmie.